Szanowni Państwo, przyszła pora na ostateczne rozstrzygnięcie. Dziś wielkie futbolowe święto. Finał UEFA Champions League, które komentować będą dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zobaczymy na boisku dwie najlepsze europejskie ekipy sezonu. Czego jak czego, ale emocji to dziś nam tutaj nie zabraknie. Lechia Gdańsk. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Tak, proszę Państwa! Ten finał Champions League nie obędzie się bez bramek!
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Prowadzą zatem 1-0. Możemy dośrodkowanie w pole karne. Teraz może być groźnie. Tak, bramka! Odskakują tym golem. To już dwie bramki prowadzenia. No to szanse na końcowy sukces są naprawdę bardzo realne.
Mamy powtórkę tej bramki. Wszystko zaczęło się od wzorowego dośrodkowania. Doskonale zaadresował je do kolegi. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
No to mamy 2-0. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Prosto do nogi, ale nie tam, gdzie trzeba. Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. No i odjechał teraz z piłką. Gra przerwana. Stały fragment dla drużyny przeciwnej. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Dobra piłka na bliższy słupek. Na szczęście pewnie to wybija. Fantastycznie to zastopował. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Okazja może być groźnie.
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Zaraz może napytać sobie biedy tym podaniem. No cóż, zawodnik chyba jednak będzie chciał zapomnieć jak najszybciej o tym strzale.
I co ja mam powiedzieć, Tomek? Blisko nie było, tak to ujmę.
Strata, przejmują rywale. Olson. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Gikiewicz musi wybić piłkę. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Twarde wejście, ale bez faulu. Tu musi być gol! Słupek! Piłka w grze! No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz. Nie może teraz nie strzelić! Bramkarz opuścił posterunek. Wystarczyło trafić między słupki. Gol to gol!
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Uwaga, prostopadłe zagranie. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia.
Skutecznie teraz odbiera, przejmują posiadanie piłki. No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. No i po ataku, dobra interwencja. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Teraz musi! Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji. A więc mamy 3-1. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki. No niestety, błąd ustawienia i odgwizdany spalony. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. I rozpoczną z narożnika boiska. Głęboka ta centra z narożnika. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Teraz jest niepilnowany. Jeszcze jest groźnie. Strzał wciąż groźnie. Ale nie, nie, wróć to tempo. Jest chorągiewka w górze. Mamy spalonego. Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie.
Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał w krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił. Źle był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie, że ten gol obciąża jego konto.
Ostatni gwizdek! 3.